Dzisiaj przyjechaliśmy na molo w Sopocie. <laughs>
Nie w Sopocie, w Osieku.
Dzisiaj kolejny weekend, kolejny wyjazd. Tym razem jesteśmy na Osieku. Molo Osiek, tak się zwie kemping. Pewnie dla większości znany. Przyjechaliśmy w sumie przed chwilą. Zdążyliśmy się rozstawić, zjeść śniadanie. Kemping wygląda tak. Z tego co widzę, to nie jest za duże. Podzielone miejsca na parcele, więc każdy ma swoją. Do rozpakowania jeszcze zostały nam rowery. <clears throat> Pokażę wam, jak się zdejmuje rowery. Dobra, jak jesteśmy jeszcze przy temacie rowerowym, to pokażę wam nasz bagażnik na rowery. To jest Thule ProRide, bodajże pięć dziewięć jeden model. Mamy tu ramię, które trzyma nam rower, a całe czynności tutaj zapinania roweru tak naprawdę odbywają się tutaj na dole, więc nie musimy tam sięgać do góry ręką. Przy takim dużym samochodzie wysokim, jak jest Ford S Max, też byłoby tam tak dla takiej osoby jak ja nawet ciężko by tam było manewrować po prostu u góry, a tak mamy wszystko tutaj. Wkładamy rower, zakręcamy, zaciskamy uchwyt na ramię. Jak potrzebujemy rower zwolnić, to tu pod spodem mamy zapadkę, wciskamy i tutaj nam się u góry luzuje uchwyt. Wciskamy i uchwyt sam nam się luzuje. Możemy sobie spokojnie zdjąć. Dodatkowo jest tutaj zabezpieczenie. Każdy uchwyt ma swój klucz. Ewentualnie możemy sobie dokupić tutaj wkładki i zrobić wszystkie uchwyty, jakie mamy na jeden klucz. Bardzo fajne rozwiązanie. Pod tym względem dlatego właśnie taki nie inny, bo całe te wszystkie czynności zamykania, rozpinania roweru tutaj odbywają się z dołu.
Czemu uchwyt taki dachowy, a nie na przyczepę? No chyba z dwóch powodów tak naprawdę. Tu pierwszy to jest to, że to jest waga, jeszcze dodatkowo do przyczepy dochodzi. Tak jak w naszym przypadku cztery rowery. Każdy rower około, po około dwadzieścia kilo się już robią kilogramy. A druga rzecz to taka, że zdecydowałem się właśnie na te uchwyty dachowe, bo zawsze te rowery możemy gdzieś tam wrzucić na ten dach, zostawić przyczepę i sobie gdzieś tam jeszcze podjechać dalej, na przykład z rowerami. Jeszcze takie a propos wysokości, bo jak tutaj zapakujemy te cztery rowery, to kiedyś tam sobie mierzyłem, to wychodzi około auto z rowerami około trzech metrów ma wtedy wysokości. A przyczepa dwa sześćdziesiąt, więc auto robi się wyższe niż przyczepa. I to też trzeba pamiętać, żeby sobie gdzieś tam nie wjechać pod most i nie zostawić rowerów na moście. No i tyle, no później jeszcze się przejdziemy. Pokażę wam kemping. Też tutaj jestem pierwszy raz, więc też jestem ciekaw, jak to wszystko wygląda. Co do podłączenia się, to na parcelach mamy taki słupek, gdzie możemy się podłączyć do prądu i do wody. Taki jeden słupek jest ogólnie na dwie parcele. To też chyba zależy jak wypada, ale ogólnie na dwie parcele przypada jeden słupek. I mamy tutaj gniazdo. To jest gniazdo C E E. Ono jest bardziej spotykane na kempingach na zachodzie Europy niż u nas. Ale jeśli ktoś tutaj chce po sobie przyjechać, to może sobie z recepcji wypożyczyć taką przedłużkę. Ta jest akurat moja, bo ja, ja miałem taką. I przez taką przejściówkę dopiero zwykłą wtyczką się podłączamy. Oprócz tego mamy tutaj jeszcze cztery krany, do których możemy się podłączyć z wodą. Na tych parcelach akurat, bo te są chyba skrajne i dlatego nie ma. Na tych skrajnych tutaj nie ma odpływów, bo na tamtych widzę, że są odpływy, więc możemy też sobie wodę z odpływu podłączyć bezpośrednio do kanalizacji. Ja akurat mam pojemnik podstawiony, bo tutaj nie ma odpływu, ale jesteśmy tu dwa dni, więc damy radę bez tego. Dzisiaj pierwszego czerwca, więc widzę, że Molo coś organizuje dla dzieci. Dmuchańce już się pompują. Tutaj w namiocie też będzie jakieś imprezka. Ławeczki do posiedzenia, jakieś napoje.
Zobaczymy, przyjdziemy później, jak to się rozkręci na dobre. Dobra, zobaczymy, co tu jest. Scena. Muzyczka sobie gra. Idziemy na lody. No, dziękuję.
Dlaczego? Idziemy się teraz na tamtą stronę przejść.
Zjemy lodzika. Zaplatanie włosów. Koszulki jakieś.
To nawet nasze rysunki. Ta księżniczka to Laura, a to niebieskie.
Idziemy sobie zrobić zdjęcie. To jest fotobudka.
Tak.
Będziemy sobie robić zdjęcie. Zdjęcia zrobione. Czekamy na wydruk.
Uważam, że drugie najlepsze.
Tak, teraz ja.
Pokaż się mi.
O Jezu.
Stary, ty to wyglądasz.
Ej, mnie ucięło, to nie fair.
Za to, że tata jest.
Sobie włosy. Może ja bym swoje upiął włosy. Gdzież pani upina włosy?
Tak, ja to widzę. Po to tu przyszłam.
Laura przystępuje do procesu warkoczowego.
Jedyna szansa dla Laury, bo mama tak nie umie.
A jaki ładny warkocz. Dzisiaj kolejny dzień na kempingu. Nasze poranne śniadanko. Jajeczka. Jajecz... Jajecznica będzie. No, idziemy na naszego grilla smażyć. O, mamy sobie. Kładziemy sobie patelkę. Włączamy. I będzie jajecznica zaraz. Jak tam ci idzie?
Dobrze. To nie ścinamy jej za bardzo, bo ja takiej nie lubię.
A, no ale takiej wodnitej też ja nie lubię.
No ale nie tak wodnita, taka, taka trochę płynawa. O, patrz, widzisz, już się robi.
A już się robi. Idziemy jeść.
Tak, taka starczy.
Idziemy się teraz przejść po kempingu. Pokażę wam, jak on wygląda. Co tutaj się znajduje, ogólnie jak tutaj jest zorganizowane to wszystko na tym kempingu. Obowiązuje tutaj na tym kempingu podział na parcelach. My stoimy tutaj na skraju.
Tutaj mamy mostek. Za mostkiem są tutaj sanitariaty. Później tam podejdę, wam pokażę, jak to wygląda. A teraz idziemy tutaj. Tutaj mamy główną bramę wjazdową, bo nie wjeżdża się od tej części hotelowej, gdzie znajduje się recepcja, tylko wjazd do kempingu jest od tej strony. Dostaje się kartę na recepcji i brama jest otwierana na kartę. Tędy wjeżdżamy i jedziemy na swoją parcelę. Tutaj mamy jeszcze parcelki, takie małe miejsca, parę domków. No i to cały kemping. Tam widać naszą przyczepę. Tak naprawdę mamy raz, dwa, trzy, cztery alejki z parcelami. Teraz jesteśmy na drugim końcu kempingu. Tam widać tą bramę wjazdową. Tutaj mamy drugą bramę, którą można sobie wyjść na ten ośrodek hotelowy. Później tam jeszcze pójdziemy. Tutaj widać ten namiot, w którym wczoraj była ta impreza dla dzieci organizowana. Tutaj wzdłuż płotu, jak się pójdzie tędy, to dojdzie się do sklepu, który chyba widać tam. Są jakby tyły tego sklepu. No i tu jest jeszcze taka wydzielona część też z parcelami. Chyba jakaś dobudowana niedawno. Tu w kontenerach są toalety, żeby nie trzeba było chodzić tam, do których zaraz pójdziemy. Idziemy, jeszcze pokażę wam, jak wyglądają tutaj sanitariaty. Opróżnianie toalet, łazienki. Zaraz sobie zobaczycie.
Wszystko praktycznie znajduje się tutaj w tym budynku. No i tak mamy tutaj zmywanie naczyń, pranie, opróżnianie toalet, mycie psów i pralnię. I kuchnię widzę. Tutaj mamy stanowiska do mycia naczyń. Światło sobie możemy zapalić. Trzy. Tu na tyle mamy miejsce do mycia psów i opróżnianie toalet. Jakiś punkt medyczny tu jest, w razie gdyby. No i mamy tutaj pralkę, suszarkę. Tu po, z lewej części są toalety. Mamy dwa prysznice i toalety. Toalety czyściutkie, posprzątane. Wszystko na najwyższym poziomie. Tu na tyle jeszcze jest pralnia ręczna. Widzę, że więcej miejsc do prania niż do zmywania naczyń. No ale taki urok. Idziemy się przejechać wzdłuż jeziora. Żeby stąd wyjść, potrzebna jest tylko karta. Otwiera tą bramę, jak i tą bramę główną. Przykładamy i brama się otwiera. I tutaj mamy ten namiot. Czy była impreza? To jest w ogóle kort tenisowy zrobiony. Tutaj mamy na wprost hotel Molo. Tutaj mamy recepcję kempingu. Więc jak ktoś tutaj przyjeżdża tą główną drogą, to nie wiem, czy tak tutaj jest zawsze, czy tak to jest zrobione, że trzeba przyjechać tutaj na recepcję, później wyjechać tą drogą do głównej drogi, pojechać w prawo i tam skręcić w pierwszą prawo i tam jest dopiero główny wjazd na kemping. Tak jest tutaj troszkę to zamieszane. W sumie kemping jest tu, ale trzeba jakby objechać go dookoła i wjazd jest od tyłu zrobiony. A my teraz sobie pojedziemy ścieżką rowerową wokół jeziora. Tak wygląda ścieżka wokół jeziora, wyasfaltowana.
Jedziemy, zobaczymy. No i przyjechaliśmy na miejsce startu.
Tam i tam
Jest dzisiaj gorąco. Idziemy zobaczyć, ile kosztuje wynajęcie rowerka.
Tak, ludzie jeżdżą.
Cennik trzydzieści złotych w weekendy. Jesteśmy na końcu molo. Teraz widzimy cały tutaj kompleks zjeżdżalnia z basenami otwartymi, restauracja, przystań z rowerkami, fontanny.
Pomachaj.
Jak tam?
Okej. Wyjeżdżaj, wyjeżdżaj.
Podjechaliśmy jeszcze tutaj, żeby oddać te karty, którymi się brama otwiera, więc trzeba podjechać na recepcję. Można tutaj, tak jak wam pokazywałem, tym mostkiem wyjechać też, więc się da. Wczoraj się nie dało, bo była ta impreza dla dzieci, dlatego tam kierowali. Ale można tędy wjeżdżać. O, już jest żona, więc możemy jechać. Oddałaś karty? No to lecimy. Ostatnie ujęcie i będziemy wyjeżdżać. Udało nam się wyjechać z kempingu. Wracamy do Krakowa. Kemping ok. Jak widzieliście, standardy takie europejskie, bym powiedział. Cena za kemping wyniosła nas sto dziesięć złotych za dobę, za cztery praktycznie osoby dorosłe. Za tydzień może uda... Nie, za tydzień nam się nie uda nigdzie pojechać, bo za tydzień mamy sprawy rodzinne do załatwienia. Za dwa tygodnie pewnie gdzieś się tam wybierzemy, ale też nie za daleko, gdzieś tam w okolice Krakowa. Taki większy wyjazd planujemy na, na wakacje. Myślę, że gdzieś za miesiąc. Będzie trochę dalsza podróż. Przynajmniej takie są plany. No i zobaczymy na razie. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.